Cześć, a dzisiaj tutaj zagramy sobie właśnie challenge, gram tutaj ze Snowem i Mistakenem i będę pokazywał właśnie trzecią y, grę jakby w tym ostatnim stage'u. Bo w sumie ten challenge jest naprawdę bardzo prosty, zagraliśmy tutaj dwie gry. No i poszło bardzo łatwo i napiszcie w komentarzach ogólnie, ile wy macie y, wygranych, ile wy wygraliście, no ale myślę, że osiemdziesiąt procent raczej zrobi dziewięć, no dziewięć winów, ponieważ no tam widziałem, że wszyscy, wszystkim bardzo łatwo losuje, są aż cztery przegrane, to jest naprawdę bardzo dużo jak na taki challenge. Dobra, myślę, że takie dwie przegrane <laughs> byłyby dobre, a tu cztery są aż to na luzie. To jakiś Primo, Spike, więc kurczę, no powinno być bardzo łatwo, jeszcze można szansę dokupić. Gram ze Snowem, tak, tutaj gram ze Snowem i Mistakenem. Wiem, że jakiś czas temu powiedziałem, że z Mistakenem już chyba nie będę więcej grał, bo trollował, no ale grzecznie przeprosił, to już mu wybaczyłem, no. Na drugim koncie teraz będę z-, czasami grał właśnie z widzami ten challenge, bo tam w sumie jakoś mi mega nie zależy i zaraz otworzyłem sobie jeszcze dwa megaboxy. Tam mogę chyba tylko jeden gadżet trafić w całej grze, to otworzymy zaraz sobie megaboxy z za Star Pointsy. Dobra, o, mogę teraz jednego megaboxa otworzyć. Pyk, otworzę sobie megaboxa. <laughs> Ciekawe, czy coś wpadnie? No, czterysta golda, dobra. Albo dobra, od razu otworzę te dwa jeszcze, co tam będę. Chociaż nie, no dobra, nic nie wyleci. Więc widzimy się już w ostatniej gierce w tym drugim stage'u. Mapa scena główna. Wiem, że mam po polsku, no ale... Więc widzimy się za chwilę. Dobra, teraz jak widzicie gramy tutaj kompem Stu, mister P i Bibi. W sumie nie jest może to jakiś mega dobry komp, no ale Bibi się dość fajnie spisuje, więc tutaj kliknę od razu ready. Dobra, oni mieli ready, więc fajnie. Już myślałem, że teraz gra się zbagowała w ogóle. O, teraz dało cały team. No ale w sumie to już trochę wyżej jesteśmy, bo to już szósta runda. Dobra, oczywiście chcę tu dziewięć zero zrobić. Kurde, jest teraz szelka w enemy, to w sumie trochę niedobrze, jak jest szelka w enemy. Dobra, trzeba tu jakieś oro zrobić. Dobra, szelka leży. O, to niezła Shelly. Dobra, tutaj nie trafiłem niestety. Tylko, no właśnie, tu się Bibi kampi. Aj, aj. Leży. Dobra, dostał. Nice. W sumie tarcza byłaby trochę lepsza do Bibi, no ale już trudno, kurde, Snow teraz dostał jakiegoś laga chyba. Dobra, zniszczę. Nie, serio mnie cień dobił. Myślałem, że dobiję go jeszcze tą bańką. Dobra, ale w sumie Mistaken teraz ma pingwin, to już będzie trochę łatwiej. Teraz dało już lekko lepszych, no ale tak tutaj, no, nie są jacyś za dobrzy w sumie. Pyk, dobra. Trzech leży, więc tutaj Snow powinien trafić. No dobra, nice. Okej, okay. Nie, w sumie to nie będzie jakiś długi odcinek, bo te rundy idą dość szybko tutaj. Dobra, tu wiedziałem, że ta szelka tu przyjdzie, w sumie to wyczułem już. Ale bańka się podbijała, koks. Jeszcze tu kolejną im wrzucę. Dobra, no i tutaj już raczej to wygramy, powinien to trafić, chociaż teraz w sumie to nie wiem. Dobra, leży. Nice.
O nie, tutaj ktoś dzwoni w tle, przepraszam. Tutaj? Mistaken dzwoni, po co on dzwoni? Patrzcie, teraz stoi i dzwoni, no to niezły gość. Co na Discordzie dzwoni. Dobra. Dostał, nice. Pyk. Ładnie. No, podaj Mistaken. I puf, wjeżdżam. <laughs> Ciekawe, co on chciał. Dobra, nice, wygraliśmy. Chociaż ten mecz był już trochę dłuższy niż inne. Pyk, więc teraz dostaliśmy tysiąc star pointsów. I widzimy się już w ostatniej grze w trzecim stage'u. Tu myślę, że będziemy grać kompem mister P, Stu i Bibi. Może tak samo, zobaczymy, może to zmienimy, więc widzimy się już w ostatniej gierce w dzisiejszym odcinku. Dobra, mamy tutaj już ostatni meczek, widzicie, mamy osiem zero w tej chwili. I ta jest taka mapa, grałem tutaj kompem Stu, Rosa i właśnie Bibi. No i co, teraz jak wygramy, to będzie P S G Dynamike. Ogólnie ten challenge jest naprawdę bardzo prosty, bo no całkowicie tutaj nikt nie miał w ogóle... Chyba tylko jedną bramkę straciliśmy i to przez to, że nasz teammate zawczył. A tak to praktycznie tutaj wszystko do zera. Bardzo szybkie mecze. Dobra, no jakieś randomy. Oni doszli tutaj do dziewiątego stage'a, nie wiem jak, ale pewnie mieli samych takich tutaj słabszych. Dobra. Już pierwsza bramka w dwanaście sekund, bardzo ładnie. No w sumie mogłem się pobawić i grać wszystko Mortisem, no ale może kiedy indziej już tak zrobię. <laughs> Cały challenge Mortisem, Leonem i Dynią, to będzie dobra. Ej właśnie, może takie zrobimy w kolejnym razem. Ej, to w sumie byłby dobry pomysł. Myślę, że i tak dałoby radę wygrać takim Mortisem, Leonem i Dynamike'iem. Na takim challenge'u. Gratulacje, wygrywasz P wygrywasz P S G Cup dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bardzo ładnie. Screenshota sobie zrobię, nie wiem po co, ale... Dobra, odbierz. Mamy pięknego skina Dynamike'a. P S G Mike. O, tego screenshota usunę, dobra. <laughs> Dwa S S sobie zrobiłem. Czemu nie? Dobra, no i co, to było w tym odcinku na tyle. Napiszcie w komentarzach, ile wy zrobiliście wygranych, ponieważ no to było dość łatwe. Wątpię w ogóle, żeby ktokolwiek to przegrał, nie? Te cztery T. No wiadomo, że tam na niższych pucharkach takie pięć tysięcy to pewnie przegrywają. Albo z randomami. No i co, to było w tym odcinku na tyle. Potem jeszcze zagram na drugim koncie z kimś. I co, łapkujcie, subskrybujcie, a my widzimy się już w kolejnych odcinkach. Siemka, elo.